Dzień dobry, z tej strony Damian, a dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW X2 18D z 2022 roku. Zapraszam. Oznaczenie 18D, czyli pod maską, znajdziemy dwulitrową jednostkę diesla o mocy 150 koni mechanicznych, współpracujących z 7-stopniową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na 4 koła X-Drive. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to 300 Alpejska Biel. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, reflektory wykonane w technologii LED, czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu, 19-calowe, dwukolorowe felgi, dostęp komfortowy, czarne skórzane fotele z dodatkiem Alcantary, wielofunkcyjną skórzaną kierownicę sportową. Przebieg samochodu to 25 054 km. Systemy nawigacyjne, systemy asystujące kierowcę, automatyczną dwustrefową klimatyzację, podgrzewane fotele z przodu. A tak prezentuje się widok zza kierownicy. Przejdźmy teraz do tyłu pojazdu. Z tyłu znajdziemy komplet mocowań Isofix. A tak prezentuje się przestrzeń z tyłu. Klapa bagażnika jest w pełni sterowana elektrycznie. A tak prezentuje się przestrzeń bagażowa. Pełną specyfikację pojazdu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępniamy w opisie filmu. Jeśli zainteresował Państwa ten samochód, to zapraszamy do odwiedzenia naszego salonu, znajdującego się na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie stale posiadamy około 200 pojazdów używanych marki BMW oraz Mini. Dziękuję i do zobaczenia.